Witam wszystkich. Zrobiliśmy, zrobiłem na kanale syrop glukozowy. Z tym syropem dzisiaj będę robić lukier, ale nie zwykły lukier, ten, który można robić w domu, nie wiem co tam, ja jeszcze nie robiłem, ale to jest chyba cukier puder, trochę soku cytrynowego, trochę wody. Nie, lukier plastyczny, ten, który, którego używają w cukierniach. Więc zaczynamy i się widzimy na, widzimy na końcu filmu.
Mamy składniki bardzo proste. W garnku jest cukier. Dodajemy wody, bo musimy rozpuścić ten cukier, więc grzejemy na średnim ogniu i ciągle mieszamy. Jeśli cukier będzie się krystalizować tam w, w garnku, trzeba zbierać po prostu łyżką, albo jak już jest za twardy, za pomocą pędzla, pędzel moczony w wodzie. Jak cukier jest prawie całkowicie rozpuszczony, dodajemy syrop glukozowy. Pytanie, można robić bez tego syropu? Można wszystko próbować, ale po-, polecam dodać, bo pomaga. Akurat mój jest nie taki gęsty, specjalnie robiłem taki, film jest na kanale. Dobrze mieszamy. Uwaga, ilość jest w gramach. Jeśli wasz syrop jest za gęsty, możecie po prostu podgrzać trochę, na przykład w kąpieli wodnej albo w mikrofalówce. Teraz musimy doprowadzić do temperatury sto piętnaście stopni, jest potrzebny termometr. Mniej więcej jak zaczyna się gotować, trzeba poczekać dziesięć minut, żeby była ta te-, temperatura sto piętnaście stopni, ale mamy termometr. Musimy być dokładni. Jak już jest temperatura sto piętnaście stopni, wyłączamy, wyłączamy ogień i szybko zaczynamy miksować. Ja mam taki mikser, możecie też, e, robić, e, ręcznie, ale nie polecam, bo ja raz próbowałem, spróbowałem i się poddałem, bo naprawdę tragedia. Wyrzuciłem wszystko. Miksujemy tak mniej więcej piętnaście minut i zobaczymy, że ten syrop się robi taki biały i taki gęsty. Jeszcze jest ciepły. Jak konsystencja będzie taka, jak za chwilę wida-, będzie widać, to koniec. Bo i tak za chwilę ta masa się ro-, się robi taka, zrobi taka twarda. O właśnie, taka jest konsystencja. Teraz bardzo szybko trzeba modelować przez minutę, dwie naszą masę, żeby po prostu, żeby miała taki kształt ładny i żeby była taka gładziutka. Jak będziemy potrzebować, bierzemy kawałek i rozpuszczamy w kąpieli wodnej albo w mikrofalówce, ale dodajemy parę kropelek wody, bardzo mało wody, bo jak dodajemy za dużo wody, to później ta masa, ten lukier nie zrobi się znowu twardy, więc naprawdę ma parę kropelek. Przechowywać w suchym miejscu, temperatura pokojowa, byle jaka, naprawdę to jest sam cukier, więc jasna sprawa. Tak wygląda. Zamykamy pojemnik. Naprawdę bardzo prosta robota i cukier plastyczny jest gotowy. Naprawdę żadna trudna praca.
Lukier gotowy, lukier plastyczny. Na razie nie potrzebuję. Lukier będzie czekał, czekać na mnie. Ale mam nadzieję, że niedługo będę potrzebować lukru, żeby polać do kasaty, kasata sycylijska. Wszystko zrobione w domu. Naprawdę bajka po prostu. Ale trzeba chwilę poczekać. Ale widzimy się niedługo.